Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem dziennym. Wiem, że będziecie zaraz się pewnie pytać, co niektórzy, dlaczego nie ma vlogów, bo miało być. No, ale niestety opowiem Wam o tym w innym filmu, który właśnie dla Was już mam w planach nagrać i wszystko Wam opowiem, czemu tych vlogów nie ma i czemu w ogóle nie ma mnie ani tutaj na YouTubie, ani na TikToku. Ktoś mnie obserwuje, więc wszystko Wam wytłumaczę. Chciałam Wam polecić dwa nowe zapachy od BS. Tak mam ułożone, bo robiłam zdjęcie, jak coś. <laughs> Przed chwilą wleciałam na Instagrama. Ten jest bardzo słodki. Jak ktoś lubi takie zapachy, to się spodoba. Ten ma troszkę inny zapach, ale też pięknie pachnie, więc polecam sobie kupić w Biedronce. <laughs> Tu mam też przygotowane gałązki, łańcuch niezużyty, <laughs> bo właśnie będę pakowała też prezenty. Coś tam Wam mogę pokazać. Na przykład taki zestawik spa. Może Wam potem, jak będę pakowała, coś nagram. U mnie jest już drugi dzień, nagrywam vlogmas z 2 dni. Więc dzisiaj Wam na pewno też coś fajnego pokażę, więc no, zapraszam Was do oglądania.
U mnie dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Słońce świeci, deszczu na szczęście nie ma, śniegu niestety też nie ma, ale jest ciepło nawet, więc można trochę pochodzić po mieście i coś tam <laughs> dla Was ponagrywać. Już się zimno trochę zrobiło, trzeba się zbierać do domu, <laughs> coś ciepłego wypić, no i zjeść, bo już też głodna jestem. No i potem może się wybierzemy na miasto, jakieś ponagrywamy, jak będzie się świeciło wszystko ładnie.